Cześć, jestem Dżihader i dzisiaj porozmawiamy sobie o boczniaku, który zakupiłem. Hej, ale trzymasz karabin wyborowy, dlaczego? Ano dlatego, że u mnie w powiecie jest takie coś, że e, jeżeli masz karabin wyborowy czy snajperski, masz za dużo F P S-ów, to musisz mieć przy sobie boczniaka. W tym przypadku jest to Mauser C dziewięćdziesiąt sześć, który wszedł pod koniec dziewiętnastego wieku, ale dzisiaj porozmawiamy sobie o modyfikacji, która weszła przed drugą wojną, czyli o M siedemset dwanaście. Z góry mówię, że to jest najlepszy boczniak, jaki można kupić do A S G, chyba że jakiś tam pistolet maszynowy typu M P pięć, U M P czy Kriss Vector, coś takiego. Natomiast to jest typowo pistolet. Co prawda, bardzo się różni od dziewięćset jedenaście wyglądem, kształtem, wielkością, ale ten mały skurwysyn, dobra, napaliłem się za bardzo, ale kij od szczotki, jak był nazywany przez Brytyjczyków, ma spory potencjał. I udowadnia to chociażby to, że brazylijska policja używała go jeszcze w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym. Znaczy oni chyba byli biedni wtedy, tak w chuj, w chuj biedni, więc y, to może być powód. Nie, nie mówię, że, że to jest super konstrukcja i dlatego go używali, ale nawias. Ale dlaczego jestem ubrany w mundur Luftwaffe? Ano, dlatego, że podczas drugiej wojny światowej lotnicy Luftwaffe byli właśnie uzbrojeni w broń przyboczną Mauser siedemset dwanaście Broom Handle. Co znajdujemy w środku? Ano, w środku znajdujemy tak. Najpierw znajdujemy instrukcję, do której zaraz przejdziemy. Znajdujemy katalog z innymi replikami, znajdujemy kulki, które są do wyjebania i znajdujemy nasz pistolet maszynowy. O czym wcześniej nie wspomniałem, to to, że jest napisane N for normal i R for rapido. Rapido po brazylijsku znaczy e, tryb automatyczny, więc e, to jest faktycznie kopia używanego przez brazylijską policję? Kurwa, K W C, miałeś dać mi drugowojenną broń, kurwa, a dajesz jakieś gówno z Brazylii, halo. To jest zwrot pieniędzy. Każda broń ma, znaczy każda replika ma numer seryjny, oznaczenie, że jest, jest to F raz, dwa, trzy, cztery, pięć o kącie, więc można ją sprzedawać w Niemczech, w Wielkiej Brytanii i tak dalej. U nas to nie jest wymagane, ale jeszcze, bo ja wiem, że Unia się przypierdoli. Mamy mnóstwo kartridży C O dwa, ponieważ C O dwa schodzi jak skurwy, bardzo szybko schodzi. No i trzy magazynki, bo kto ma czas na zmienianie kapsuł. Tak, co mamy w naszej zajebistej broszurce? O, broszurka się rozkłada. Aha, w broszurce mamy... W broszurce mamy pistolety, rewolwery. No, trudno, nie stać mnie.
Co jest natomiast w instrukcji ciekawego? Żeby nie strzelać po oczach, żeby nie strzelać do policjantów, do zwierząt i tak dalej. Jest skład części, dzięki czemu jak zadzwonimy sobie, znaczy napiszemy maila do K W C, to możemy im podać konkretną część, która się zjebała. Wtedy nam wyślą za dobrą opłatę. Najpierw przede wszystkim musimy podpiąć magazynek. Następnie przeładować. Teraz widzimy, że zamek jest w tylnym położeniu. Możemy go też sami odciągnąć, ale wtedy nie strzelimy. No i pozostaje nam pociągnąć za spust. Na R jest trochę więcej zabawy. Jak chcemy go e, zabezpieczyć, to musimy przejechać w tą stronę, wtedy nie strzeli. No ale najbezpieczniej jest wyciągnąć po prostu i oddać suchy strzał i wtedy dopiero zabezpieczyć. Z ciekawszych rzeczy faktycznie możemy sobie popatrzeć przez gniazdo zamka. No, gdyby były w Airsoftie łódki, to można by wsadzać łódki. Byłoby to zbyt piękne. Ogromną wadą tej repliki jest to, że lufa się chwieje ogromnie. Nie wiem, jak wam to pokazać. Poza tym, że słychać. To ona się wygina tak o trzy cztery stopnie, co jest w sumie już dużo. No, nie wiem, wymaga to dokręcenia tej śruby, ale w innym egzemplarzu, który mam, to dokładnie jest to samo, więc to jest jakiś fabrik feller. Dobra, ale nieważne. <clears throat> Jak rozłożyć tą replikę? Hmm. Jak ją rozłożyć? Zapytacie. Jak? I to jest całe rozłożenie. Zostaje nam cały dół z mechanizmem spustowym oraz już cały tutaj aż, no nie wiem powiedzieć, gearbox nie ma zębatek, więc to nie jest gearbox. Ale cały mechanizm spustowy można wyczyścić wszystko elegancko. <clears throat> Odpadł mi oczywiście coś, zaraz będę szukał, gdzie to jest. Eee, doskonale wiem, że to leży tu. O, naprawiłem. <clears throat> I w ten oto sposób naszego Mausera można rozebrać jednym praktycznie ruchem. I za, już jest z powrotem zareglowany, ponieważ tu jest w tym momencie zatrzask, którego po zwolnieniu replika cała wyjeżdża. Celownik przeziernnikowy, elegancki, praktycznie niezawodna konstrukcja. Nastaw do tysiąca metrów, tak jak w oryginale. Okej, nie wiem, kto kurwa celował na tysiąc metrów z tego. Znaczy, no jest jeszcze wersja z kolbą, tak, i z lufą taką, taką długą około. Do tego kolba, więc może wtedy dałoby radę. No, ale tysiąc metrów na nastawie to jest jednak kurwa dużo. Rewelacyjną rzecz także zrobili przy wymianie magazynka, ponieważ jest wielki imbus, wielka dziura.
Jest po prostu, nie da się tutaj nic zepsuć. Jest ogromna, ogromna wtyczka. Kapsuła elegancko wchodzi. Bierzemy nową kapsułę. Wsadzamy ją. Zakręcamy delikatnie. I teraz możemy elegancko kluczykiem dokręcić. Oczywiście musiał mi kluczyk w kluczowym momencie wypaść. Klasyk. Nie dokręcać za mocno, bo no. Ale jest ok. Pierwsze dziesięć strzałów, tryb pojedynczy. Ok. Troszkę było więcej niż dziesięć strzałów. Zostały mi dwa. Ok. <clears throat> Tryb automatyczny. Cały mak. Poszedł w pizdu. Wiecie, co jest lepsze niż automatyczny Mauser? Dwa automatyczne Mausery. Każdy po czterysta czterdzieści F P S ów. Jakby je tak podłączyć, to można by zbudować to. Wszystko fajnie, bo naprawdę Mauser jest rewelacyjny, ale jest tu jeden taki szkopuł, że w moim egzemplarzu poza ruszającą się lufą ty, poza ruszającą się lufą jest... No pójdę ci najebać zaraz. W moim egzemplarzu... Ale jak działa w ogóle Mauser? Najpierw musimy podpiąć magazynek. Jak? Uwaga. trzy, cztery. Chuj, nie wyszło. Pyk. Jeszcze raz. Dobra, zdaje się, że jest pewien... Aha, chuj, kulek nie ma. Co tu się dzieje? Co to za przeszkadzanie w nagrywaniu, co? Halo? Czy ja wam przeszkadzam, jak śpicie? Przeszkadzam wam? Przeszkadzam wam? <laughs> No przeszkadzam.